Więc zaczynamy od obejrzenia piersi, tak? Od kształtu, od zabarwienia, wypukłości, wklęsłości skóry, która gdzieś otacza całą naszą brodawkę. Tu mamy do czynienia ze zdrową piersią, gdzie kompletnie się nic nie dzieje. I manualnie stwierdzając, tak, nie wyczuwamy żadnej zmiany. Robimy to raz na miesiąc, trzy cztery dni po miesiączce. Ważne jest, żeby zwrócić uwagę również na dół pachowy. Czy tam nie ma zgrubień, jakichś zmian ogniskowych. Natomiast następną rzeczą mamy pierś, gdzie już widzimy pewne zmiany, a mianowicie nie jest regularna, są wklęśnięcia, gdzieś pomału zaczyna nam ta brodawka uciekać w którąś ze stron. Wizualnie, tak na pierwszy rzut oka, niewiele się różni, ale w dotyku, szukając miejsca chorobowego, na pewno w tej piersi coś znajdziemy. I teraz mamy, i tutaj już mamy maleńkie zgrubienie, bardzo niewielkie, może to w granicach siedmiu do ośmiu milimetrów, ale wyraźne jest, ono się przemieszcza lub jest w miejscu stałym, tak? I to już jest informacja dla pacjentki, że ma niestety, ale w sposób bardzo szybki zgłosić się do lekarza, bo nigdy nie wiemy, co będzie w dalszym etapie tego rozwoju, tej zmiany, tak? A zmiana jest pilna do konsultacji. Chyba najtrudniejszym momentem w naszym życiu, że tak powiem, jest moment, kiedy zaczynamy o pewnych rzeczach zapominać. Mamy zmianę, nie robimy nic, czekamy. Tak naprawdę nie wiem na co. Chyba tylko po to, żeby ta zmiana nabrała jeszcze większych rozmiarów piersi. Tutaj mamy do czynienia z trzecim fantomem, gdzie już wizualnie widzimy, że coś z tą piersią na sto procent się dzieje. Może tu nie będzie widoczne, ale widzimy skórka pomarańczowa, gdzie jasno mówi o tym, że ta zmiana jest bardzo poważna. Następna rzecz, nieregularność brodawki, ona jest wciągnięta na którąś ze stron. Świadczy o tym, że ta zmiana tu gdzieś w głębi piersi wciągnęła, zassała tą brodawkę. W dotyku <clears throat> widzimy, że zmian jest bardzo dużo. O, już widzimy, tu jest grubość. Tak możemy zobaczyć, o, to już jest zmiana około dwóch centymetrów, siedząca, twarda, nie poruszająca się. Może jeszcze nie boli, ale na pewno sieje komórkami nowotworowymi. Następna rzecz. Ta pierś jest pozbawiona gruczołów, tylko jest jedno wielkie zgrubienie, guzowate, rozsiane na całej piersi.
I to już jest moment, nie powiem szybkiego, natychmiastowej reakcji. Natychmiastowej reakcji wizyty u lekarza i pokierowania się do leczenia specjalistycznego. Takim sytuacjom do tego momentu możemy zadbać o to, że my cofniemy, nie znajdziemy się w tym momencie. Ale bo zwróćmy uwagę na pierś, kiedy jeszcze jest piękna, zdrowa, nawet jeśli to jest zmiana niewielka, ale my na tą zmianę zareagujemy. Dlatego nasze zdrowie kobietki zależy od nas samych.